Anna Popek napisała, że nie wspiera Owsiaka. Post nagle zniknął. Mówi Faktowi, dlaczego go usunęła. Anna Popek spowodowała lawinę komentarzy, publikując w serwisie X swoje zdjęcie podpisane "Nie wspieram Owsiaka". Choć po pewnym czasie post zniknął z jej profilu, w sieci krąży screen tego postu. Zapytaliśmy Annę Popek, co stoi za decyzją o takim wpisie i usunięciu posta. Nie to negacja, a ja szukam słonecznej strony życia, tłumaczy. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy zagra po raz kolejny dwudziestego piątego stycznia. Fundacja kierowana przez Jerzego Owsiaka mobilizuje Polaków do wspólnego działania od trzydziestu czterech lat, a wyniki finansowe corocznych zbiórek biją kolejne rekordy. W tym roku finał przebiega pod hasłem Zdrowe brzuszki naszych dzieci, zbierając w tym celu pieniądze na sprzęt i wsparcie dla małych pacjentów z chorobami układu pokarmowego. Są jednak krytycy przedsięwzięcia, jakim jest WOŚP, czego wyraz dają w mediach społecznościowych. Do tej grupy należy choćby Anna Popek, której grafika wywołała falę dyskusji. Dlaczego prezenterka szybko usunęła post? Anna Popek tłumaczy, dlaczego usunęła wpis na temat Jurka Owsiaka. W poniedziałkowy poranek na profilu Anny Popek niespodziewanie pojawiła się grafika przedstawiająca prezenterkę z wymownym podpisem "Nie wspieram Owsiaka". Jak można się spodziewać, takie oświadczenie wywołało w sieci prawdziwą burzę, zwłaszcza że przed laty prezenterka pojawiała się na wizji z czerwonym serduszkiem fundacji obok szefa WOŚP. Zaskoczenie wzbudził również kolejny internetowy ruch Popek, która nagle usunęła wpis. Usunęłam zdjęcie, bo jednak chcę rozpocząć nowy rok z dobrym nastawieniem do ludzi i ich inicjatyw. Nie to negacja, a ja szukam słonecznej strony życia. Pozdrawiam serdecznie, tłumaczyła swoją decyzję w rozmowie z dziennikarzem Faktu.